PEGI 18.
Woda się podnosi! Musicie nam pomóc, to jedyna droga wyjścia! Użyj broni!
Kurwa, zaspawany! Oni już są martwi. Idziemy dalej.
Ni chuja! Nie zostawimy ich!
Idziemy do Rosa!
Chuj z tobą!
Dane z Tytana potwierdzają, że centralne dowództwo Pacyfiku nie istnieje. A najgorsze dopiero przed nami. Potrzebuję ludzi zdolnych do walki.
Nie ufam jej. Coś ukrywa.
O co ci chodzi? Przeszkadza ci kobieta w oddziale?
Nie, kobieta mi nie przeszkadza, ale kłamców nie ścierpię!
Musimy zjeżdżać z tego mostu. Jest niebezpiecznie.
Nie zostawimy cię, nie ma mowy! Będziemy trzymać się razem!
Wojownicy z Walkirii. Ucierpieliśmy. Wszyscy straciliśmy bliskie osoby. Jednak całe to cierpienie nie może pójść na marne. Z tego co wiemy, to jedyne nasze jednostki w okolicy. Ale nie będziemy bezczynnie czekać na atak. Oby ta burza przyniosła nam zwycięstwo. Celem tak jak my.
Złaź ze mnie! Naprzód! Co robiliście w Szanghaj?